Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy i moje drogie oczywiście networkerzy, networkerki i wszystkie inne przedsiębiorcze osoby, które obserwują ten kanał. Z tej strony Wojciech Rubin, czyli mentor i pionier nowoczesnego network marketingu i przedsiębiorca internetowy z ponad pięcioletnim doświadczeniem. I witam Was w vlogu, we vlogu numer trzy, gdzie dzisiaj przywitała mnie no zdecydowanie lepsza, piękniejsza pogoda. Pozdrowienia w ogóle z Pabianic. Jestem akurat w Pabianicach pod Łodzią tutaj i dzisiaj stąd właśnie nagram Wam trzeciego vloga. Vloga dokładnie o komunikacji, tak jak widzieliście, czyli top pięciu błędach w komunikacji networkerów, przez które nie rekrutujecie tyle, ile chcecie, nie sprzedajecie tyle, ile chcecie, ale dzisiaj o tym porozmawiamy. Oczywiście dam wam też tipy, jak tych błędów uniknąć. Także jeżeli ciekawi was ten odcinek, to zostańcie koniecznie do końca, bo daję wam słowo, że będzie mnóstwo wartości, mnóstwo pozytywnej oczywiście energii, tak jak zawsze u mnie, merytoryki i świetnego przekazu. Także dobra, lecimy z tematem. Punkt numer jeden i pierwszy błąd popełniany przez networkerów w rozmowach biznesowych i sprzedażowych to zagadywanie swojego rozmówcy i zasypywanie go korzyściami, jakie to nie niesie wasz produkt czy wasz biznes i tak dalej. Czyli aż takie przesadne, przesadne gadanie, mówienie, że tylko dołącz, bo to jest, mój produkt jest taki najlepszy na świecie, moja firma jest najlepsza na świecie, tylko takie aż narzucanie presji na tego swojego, na, na tego swojego rozmówcę, prospekta, że aż on taki czuje się przytłamszony, że wszystko, dosłownie wszystko, co my oferujecie, to jest idealne, perfekcyjne, wspaniałe, cudowne. Nie róbmy takich rzeczy. To jest błąd niesamowity ogólnie, jeżeli chodzi o język, nowoczesny język komunikacji, takie zagadywanie swojego rozmówcy, to jest droga do porażki w rozmowach sprzedażowych i droga do tego, że nie będzie finalizacji, że osoby będą uciekać i od razu podświadomie w ogóle nie będą chciały nad tobą dalej rozmawiać. Dlaczego? Już ci pokazuję to nawet obrazowo. Jeżeli ty z kimś rozmawiasz i non stop mówisz, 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 to ta osoba czuje się taka coraz malutka, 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 malutka. Bo ona przyszła z tobą porozmawiać, a nie tylko ciebie słuchać. Ludzie na ogół w ogóle teraz w, obe- w obecnych czasach to całkowicie nie mają za bardzo z kim porozmawiać. Nawet nie, ma, nie, nie mają z kim serio często porozmawiać ludzie, dlatego jeżeli ty umawiasz się na rozmowę sprzedażową i ktoś na tę rozmowę się pojawia, to pierwsza ważna rzecz, to ty nie gadaj, tylko wiesz, co zacznij robić? Zacznij pytać tą osobę, czyli to jest pierwsza sprawa. Mniej gadaj, więcej pytaj. Pytaj tą osobę. Czyli nawet dam ci od razu takiego też tipa, tak jak mówiłem, będę też dawał tipy. Jeżeli przykładowo ktoś przychodzi do ciebie na rozmowę, to nie zaczynaj tej rozmowy od razu od korzyści, tylko powiedz, powiedz proszę, co w ogóle spowodowało to, że zaczęłaś interesować się networkiem, zaczęłaś interesować się zarabianiem online. Dlaczego się w ogóle tutaj spotykamy, tak? To tobie teraz w życiu nie gra. Czyli zacznij interesować się drugą stroną. Zacznij interesować się drugą stroną, żeby ta osoba czuła się naprawdę przy tobie ważna i żeby ona poczuła, że kurczę, no faktycznie, ona się mną interesuje, a nie tylko mówi mi o non-stop, jaki to jest zajebisty produkt, zajebisty biznes. Oczywiście wiadomo, że twój produkt i biznes na pewno jest taki, jednak najważniejsze, żeby postawić na rozmówcę.
w tej rozmowie. To jest bardzo istotne. Czyli błąd numer jeden. Mniej mów, więcej pytaj i oczywiście słuchaj. To jest niesamowicie, niesamowicie ważne. Dobra, punkt numer dwa, jeżeli chodzi o e, taki błąd komunikacji, to jest tak jakby zbyt branżowy język. Szczególnie gdy twoją grupą docelową nie są networkerzy, a podejrzewam, że w większości przypadków tak nie jest. Więc jeżeli nie trafiasz do ludzi z networku i rozmawiasz z ludźmi nawet z biznesu, normalnymi takimi tradycyjnymi przedsiębiorcami, czy przedsiębiorcami internetowymi, czy ludźmi, którzy pracują na etacie, czy gdziekolwiek indziej, tak, czy nie pracują, to staraj się unikać tego bardzo mocno takiego branżowego języka, typu, że jakieś upline, że jakieś struktury, że jakieś tabelki rozliczenia, czyli szczególnie na pierwszym spotkaniu, gdzieś tam na tych pierwszych spotkaniach nie zasypuj człowieka informacjami, które nie są mu do niczego potrzebne. Pamiętaj, że network to jest yy, taka, yy, to jest zupełnie taka, taka inna, specyficzna dziedzina, która jest fantastyczna oczywiście sama w sobie, jednak to jest nowy zawód, gdzie ludzie bardzo często nie rozumieją takich rzeczy jak ty, gdzie jest jakiś upline, gdzie jest jakaś wolność finansowa, gdzie jest jakiś, jakaś struktura, tak, czy jakieś wynagrodzenie i tak dalej, więc staraj się nie używać zbyt takiego wygórowanego, wysublimowanego takiego języka, bo to może też człowieka przestraszyć. I to, jak ten network sam w sobie jest, pros, pro, jest, jego prostota jest piękna, to właśnie używając takich aż zbyt wygórowanych słów, aż tak za bardzo starając się wyeksponować ten network, ludzie mogą się najzwyczajniej w świecie przestraszyć tego networku. Także naprawdę to jest bardzo ważne, żeby starać się bardziej przyziemnie mówić. Czyli przykładowo zamiast wolność finansowa, czy zamiast, yy, zamiast upline czy ktoś, to powiedz, że e, będziesz miała tutaj lidera, czy będziesz mogła wchodzić do sklepu i nie patrzeć na ceny, a nie, że wolność finansowa, że dochód pasywny i tak dalej. Szczególnie nie na początku. To jest bardzo istotne. Na początku dla człowieka jest najważniejsze to, żeby on wiedział i czuł, że na pewno będzie miał twoje wsparcie, to jest na pewno, czyli przynależność do społeczności i żeby on, że on będzie wiedział, że on będzie poprowadzony. Czyli też system startowania, to jest też ważne. Głęboko wierzę, że taki system startowania masz. Jeżeli go nie masz, to koniecznie zostań na tym kanale, bo na pewno też o tym będę mówił i pomogę ci jaki taki, jaki taki system startowania w kolejnych odcinkach gdzieś tam zbudować, żeby, żeby też twój, twój biznes, twój, twój zespół się jeszcze lepiej rozwijał. Także to była dwójka, czyli nie przesadzaj zbyt takim branżowym e, językiem. E, punkt numer trzy. Punkt numer trzy dotyczy obiekcji. Obiekcji, czyli obiekcji, czyli tego, a może zdejmę okularki sobie, a może nie, a może tak, a może nie. E, obiekcje. I jeżeli chodzi o obiekcje, to pamiętaj jedną bardzo ważną, kluczową rzecz. Nie odbijaj w networku obiekcji. Obiekcji się nie odbija, czyli nie walcz ze swoim prospektem na obiekcje. Czyli jeżeli ktoś to nie mówi, że network to jest piramida finansowa, to jest oczywiście bzdurą, wiadomo, ale o tym już nie będziemy dyskutować, e, czy że to nie jest dla mnie, czy Czy nie mam czasu, czy cokolwiek, jakąś inną obiekcję, to przede wszystkim pierwsza rzecz, nie dyskutuj. Że nie, no ale jak to nie masz czasu, no przecież każdy ma czas, to jest nie dyskutuj, czyli nie podważaj obiekcji. Ne- obiekcje się, mój drogi networkerze, networkerko, neutralizuje, czyli przede wszystkim uszanuj, okej, jasne, rozumiem. A powiedz proszę, czy chciałbyś to, chciała, chciałabyś to zmienić? Przykładowo, tak? Albo ktoś ci mówi, że to jest piramida inwestycyjna. O, tak? To bardzo ciekawe, powiem ci, że dawno bardzo nie słyszałem takiego pytania. A powiedz mi proszę, z czego to wynika, że masz takie zdanie? Czyli uszanuj, pokaż, że ty szanujesz tę obiekcję, fajnie, nawet wyraź zaskoczenie czasami i zadaj pytanie tej osobie, z czego to wynika, tak? Żeby dowiedzieć się, wejść w głębiej i w ogóle, mój drogi networkerze, moja droga networkerko, jeżeli chcesz dostać więcej naprawdę przefantastycznych tipów, poznać metodę cztery U na przykład na obchodzenie obiekcji, dostać jeszcze więcej tipów praktycznych, jak neutralizować obiekcje i skutecznie przechodzić do finalizacji w networku, to koniecznie wyskakuję teraz ze swoją książką. Oj, odwróciła mi się, o Jezu, odwrócony marketing. Moją książką Komunikacja z serca do serca, czyli Biblią nowoczesnej komunikacji w network marketingu, w której znajdziesz kompendium wiedzy. Dosłownie to jest must have każdego nowoczesnego networkera działającego w social mediach, jeżeli chodzi o skuteczną komunikację podczas rozmów sprzedażowych i rekrutacyjnych. Link oczywiście znajdziesz w opisie. Koniec reklamy, lecimy dalej z nagraniem. Także trzecia rzecz. Nie odbijaj obiekcji, a je neutralizuj i staraj się po prostu zrozumieć te obiekcje, bo jeżeli ty będziesz je odbijał i będziesz mówił, że nie, tak nie jest, nie masz racji, no co ty, jak to nie masz czasu? No to od razu co się dzieje? No to osoba od razu się wkurza, się podświadomie i koniec. I nie ma opcji, żeby była finalizacja. Także to jest bardzo istotny element, czyli trzeci błąd. Nie odbijaj, a neutralizuj, czyli i staraj się w ogóle zrozumieć, z czego dana obiekcja wynika i przypomnij sobie swoje początki. Czy ty też nie miałaś, nie miałeś obiekcji? I pamiętaj jeszcze też bardzo ważną rzecz, też ci to powiem jako mentor, że jeżeli ktoś ma obiekcję, to dobrze, to dobrze, ciesz się, że on ma obiekcje właśnie, dlatego warto jest uczyć się pracować z obiekcjami, naprawdę mega warto, bo jeżeli ludzie mają obiekcje, jeżeli, jeżeli właśnie osoby na twoich rozmowach mają obiekcje, to dobrze, bo to znaczy, że oni naprawdę są zainteresowani, bo jeżeli nie mają obiekcji, to znaczy, że nie są zainteresowani, bo nawet nie mają obiekcji. Także to jest też bardzo ważna sprawa. Dobra, lecimy dalej. Punkt numer cztery. Punkt numer cztery, jeżeli chodzi o błędy takie komunikacyjne i tutaj już pójdziemy bardziej w błędy komunikacyjne, ale nie takie stricte w rozmowie. W rozmowie już tutaj mamy trzy, ale pod social media. Trochę poruszymy też social media, bo tutaj głównie działam oczywiście online'owo, internetowo, więc tutaj o tym mówimy. I zmiana języka na social media z języka korzyści na język wartości. I o co tutaj chodzi? Żyjemy w dobie informacji, gdzie jest ich bardzo dużo. Jeżeli ludzie nie poczują wartości na twoim profilu, nie poczują wartości w twojej komunikacji do nich, jeżeli oni nie poczują, że oni na twoim profilu Coś dostaną wartościowego, czegoś się mogą nauczyć, mogą się uśmiechnąć, haha, pośmiać się, e, mogą jakiekolwiek emocje wzbudzić i właśnie coś fajnego, co wniesie do nich wartość, a nie że tylko korzyść. Tak jak to bardzo często networkerzy rzucają, o, eventy firmowe, ach, ach, ta moja firma to jest taka wspaniała, ach, i och, moje produkty są takie wspaniałe, cudowne. I oczywiście, nie denerwuj się na mnie, ja nie mówię, że tak nie jest. Bo ja wiem, że wszystkie firmy w networku, które przynajmniej ja znam i są firmami networkowymi, a nie piramidami finansowymi, skamami, tym co się... Nie, takich rzeczy, o takich rzeczach tutaj nie mówimy. Ja w ogóle zrobię taki odcinek dotyczący networka, piramidy finansowej, żeby też to było jasne, przejrzyste, jak ja mam do tego stanowisko. Jednak pamiętaj, networkerze, networkerko, czy osoba, która buduje markę osobistą w social, w social media i buduje swój biznes w ten sposób, język wartości, nie język korzyści. Czyli ty nie chwal się, nie pisz takich rzeczy, znaczy możesz pisać, ja ci nie mówię, że nie możesz, bo ty możesz robić wszystko, ja ci tylko doradzam to, co działa w praktyce. Jak ja po, z, pięciu, z ponad pięcioletniego doświadczenia, z wielu współprac z networkerami, z wielu wywiadów z networkerami, z wielu spotkań z networkerami, z wielu przekmin z networkerami, z wielu praktyk, po prostu no, znam tę branżę od środka. Nie wiem, czy w ogóle jest taka osoba w Polsce, która aż tak dobrze zna tę branżę od środka i jest taką zewnętrzną osobą, która na to spojrzy tak z góry, bo nie ma mentora drugiego, takiego jak ja, więc uważam, że warto mnie naprawdę posłuchać, czyli język wartości. Bo zobacz, jeżeli osoba wejdzie na twój profil i widzi, że jest jakaś firma, jest super produkt, jest tylko super, że korzyść, ale same korzyści, same korzyści, same korzyści, to ona tym się nie zainteresuje. To nie jest O L X, że tutaj ty masz zapisać i sprzedać samochód, że o, pao pali, super składy, składnik blach i czegokolwiek. Nie. Social media służą do komunikacji, do budowania relacji, a relacji nie zbudujesz przez to, że ty będziesz się chwalić, że ty działasz w przefantastycznej firmie, masz przefantastyczne produkty, to jest oczywiście też ważne dla ludzi, wiadomo. Jednak wartość, czyli wnoś wartość dla ludzi, czyli dziel się jakimiś tipami swoimi, nie wiem, może lubisz gotować, to wrzuć jakiś przepis, może interesuje cię coś innego, da, da jakąś wartość, da jakieś trzy tipy na przykład na to, jak lepiej zarządzać sobą w czasie, da jakieś, nie wiem, trzy, jakieś trzy fajne, albo nawet jeżeli chcesz pisać o produktach, to napisz przykładowo yy, top trzy tipy, dlaczego warto stosować i na przykład, nie wiem, kolagen, yy, dlaczego warto, top trzy korzyści, jak, albo top trzy nieoczywiste korzyści, których nie wiesz, yy, na co wpływa aloes na przykład, tak? Albo dlaczego yy, technologia, yy, dlaczego technologia pozwala na przykład zaoszczędzić mnóstwo pieniędzy na pielęgnacji i w ten sposób, czyli dawaj wartość, dawaj wartość, wartość, wartość. I to jest niesamowite. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ jeżeli ty będziesz dawać wartość swoim ludziom, tak jak ja tobie daję tutaj wartość, to co będzie się robiło? Będzie budowało się między wami więź, zaufanie, bo to ludzie będą czuli, człowiek będzie czuł po drugiej stronie, tak jak ja. No ja, ja, ja te materiały przede wszystkim nagrywam po to, żeby dać tobie wartość.
Żebyś ty mógł, mogła się e, z, z tego czegoś nauczyć, tak? A jeżeli kupisz też jakiś mój produkt, na przykład jeżeli kupisz moją książkę później, czy przyjdziesz na jakiś mój webinar, przyjdziesz na jakieś moje szkolenie, to jest super, ja też się cieszę, ale jeżeli tego nie zrobisz, to dla mnie i tak i tak jest super. Dla mnie najważniejsze jest, że ja daję wartość, że nawet osoby tutaj za darmo mogą wynieść z tego odcinka dużo i zmienić swój biznes, swoje wyniki i tak dalej. Dla mnie to jest najważniejsze. A jeżeli ktoś też przy okazji kupi, to jest też świetne. Wiem, że tak na pewno będzie też, bo będą osoby, które będą chciały więcej. Takie to jest piękne i właśnie o to chodzi. Ty też tak rób, dawaj wartość, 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 wartość. Wartość i oczywiście wartość i pamiętaj o dystansie, żeby też ten dystans był oczywiście, a to w praktyce oczywiście wszystko przyjdzie. E, dobra, czyli taki punkt, pa, punkt czwarty, czyli wartość. I punkt numer pięć. Punkt numer pięć, który tutaj polecam, jeżeli chodzi o, e, o takie właśnie błędy, e, błędy komunikacyjne, jeżeli chodzi o network marketing, to jest, to jest mm, zbyt takie mm, narzucanie, narzucanie samemu sobie, przede wszystkim samemu sobie, to będzie takie, taka, taka mentalna. Ja ogólnie kocham mental, więc tutaj dorzucę taką mentalną wskazówkę jeszcze, jeżeli chodzi o komunikację i to, to, to top pięć błędów, czyli że zbyt duże narzucanie sobie presji na wynik tej rozmowy. I ja ci w ogóle dam tutaj świetnego tipa. Świetnego tipa, czyli narzucanie tej presji, że ty masz rozmowę i jest presja. Oczywiście ja to świetnie rozumiem. Ja to świetnie rozumiem. Sam pamiętam, jak jeszcze działałem kiedyś w networku i miałem pierwsze rozmowy sprzedażowe. W ogóle pamiętam, kiedyś miałem rozmowę pierwszą z takim przedsiębiorcą. O Jezu, aż normalnie mnie wzdrygło i miałem przez dwa tygodnie chyba opór do networku, bo nie byłem przygotowany i taką presję na siebie narzuciłem. Polecę ci świetną metodę na walczenie sobie z presją podczas rozmów i żeby ten błąd bardzo łatwo usunąć. Czyli gdy masz rozmowy rekrutacyjne sprzedażowe w swoim biznesie, cieszę się, że je masz. I wiem, że na pewno po tym nagraniu będą one wejdą na zdecydowanie wyższy, lepszy poziom. Tego ci z całego serca życzę. W jakimkolwiek networku nie działasz, w jakiejkolwiek firmie nie działasz networkowej, życzę każdemu networkerowi, networkerce w tym kraju jak najlepiej z czystego serca. Jeżeli w ogóle czujesz, że ten materiał może pomóc też dla twojego zespołu, dla kogokolwiek innego w twoim otoczeniu, to wyślij go, wyślij go, przekażmy się, dzielmy się tą wiedzą, niech ludzie też dostają, edukują się. Przecież o to chodzi. Na pewno w zespole no warto to wysłać, żeby też mieli ludzie tutaj fantastyczną wiedzę i wskazówki. I jeżeli chodzi o tą presję, to polecam tobie zrobić taką listę. Listę osiemdziesiąt dwadzieścia. Czyli dzielisz dosłownie kartkę, to robisz to na kartce najlepiej, na prostej kartce, idziesz do Stokrotki, <laughs> czy do Biedronki, czy do Empiku, gdziekolwiek znajdziesz kartki, albo masz w domu kartki i otwórz teraz, zatrzymaj nagranie, otwórz kartkę i dosłownie stwórz taką listę. Na jednej napisz osiemdziesiąt, na jednej stronie, znaczy postaw pionową kreskę, osiemdziesiąt dwadzieścia. I tam gdzie osiemdziesiąt napisz odmowy, a tam gdzie dwadzieścia napisz finalizację. I teraz przy każdej, zarówno, uwaga, zarówno odmowie, jak i finalizacji stawiasz okejkę, czyli ptaszek albo plusik. I co to oznacza? Oznacza to, że każda rozmowa odbyta to jest twoje zwycięstwo. Czyli zobacz, jak to w ogóle zmienia perspektywę gry, że ty nie narzucasz się presji, bo nawet odbyta rozmowa Nieważne jaki będzie jej wynik, to już jest dla ciebie sukces, bo ty tą rozmowę umówiłaś, umówiłaś, odbyłaś ją, czyli odbyłeś, czyli zrobiłaś, zrobiłeś praktykę, czyli to już wykonałaś działanie, to jest niesamowite. Teraz nawet jeżeli to nie wyszło, to co z tego? Spoko, pamiętaj, masz osiemdziesiąt dwadzieścia, osiemdziesiąt rozmów ma prawo tobie nie wyjść. Nie ma networkera. Oj, przejdę po ławce, mam nadzieję, że milicja wpadnie, bo mandat nie wlepią. O Jezu! Eee, świruję oczywiście. Uciekłbym, szybko biegam, jogging uprawiam. Wiecie jak jest. Dobra, i osiemdziesiąt dwadzieścia. I teraz zobacz, masz, od razu masz taką lekkość w głowie, że osiemdziesiąt odmów możesz mieć. Bo tak wyglądają przeważnie statystyki, że na sto rozmów osiemdziesiąt od ci osób odmówi. I zobacz, jaki masz luz w głowie od razu. I zobacz, jak ta presja schodzi. Także tym oto wiekopomnym akcentem zakończę, zakończę tą, to nagranie. Już oczywiście sprzedawać nic nie będę, bo no to wiecie, tak sprzedawać i sprzedawać, tylko tą moją dobrą książkę, najlepszą na świecie, to już tak wiadomo, już nie będę przesadzał. Także <laughs> moi drodzy, oczywiście e, wszystko tutaj wyciągnijcie, zróbcie notatki, zastosujcie. Daję wam słowo, że na pewno po wdrożeniu tej wiedzy wasza e, rekrutacja, sprzedaż bardzo mocno wzrośnie. I teraz oczywiście całkowicie poważnie, jeżeli chcecie dostać zdecydowanie więcej wskazówek dotyczących nowoczesnej komunikacji, to koniecznie kupcie tą książkę. W ogóle koniecznie. Niekoniecznie, bo nie chcecie, nie chcecie, nie chcecie, to nie kupujcie. Nie musicie oczywiście, wiadomo, żeby nie było, ale no wiesz, no, no nie musicie się kupować, no, <laughs> no nie musicie, nic się stanie. Nic się stanie, jak nie kupicie. Nic się stanie, jak nie kupicie. E, oczywiście na stronie znajdziecie też e, rekomendacje, zobaczycie w ogóle, co to jest za książka. A jeżeli też macie jakiekolwiek pytania, jeżeli chcecie podyskutować trochę, to sekcja komentarzy jest tutaj oczywiście dla was i czekam na wasze tutaj komentarze i na pewno tutaj porozmawiamy. Także trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, czyli jutro w kolejnym vlogu i tak jak mówiłem, do końca listopada lecimy tutaj na grubo. Trzymajcie się ciepło, życzę wam sa- tobie samych sukcesów, cudowny networkerze, cudowna networkerko. W razie jakichkolwiek pytań zapraszam tutaj w komentarzu na YouTube. Na pewno na wszystko będziemy tutaj z zespołem płynnie, ciepło dla ciebie odpowiadać. Pozdrawiam serdecznie, buziaki, Wojciech Rubin, a dla tych, którzy mnie znają, Wojcieszek dwa zero. Cześć.